Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z cyklu Zagrajmy sobie w Wolfensteina dwa i prawdopodobnie będzie to już ostatni odcinek z tej gierki, więc jeśli podobała wam się seria, zostawcie koniecznie łapkę w górę, a ja tymczasem lecę
Must be the old main control center. I'm on my way, Anya.
i sprawdzę, tutaj się e, dzieje ciekawego. Okej. Jeden zdjęty, tutaj widzę idzie kolejny, żeby się tylko nie zorientował, <laughs> że jego kumpel tutaj nie żyje. Albo zdejmiemy go też w sumie, jak najszybciej. Dobra. Zdjęci na strzała, to mi się podoba. Przydałoby się tutaj zebrać jakąś amunicję, jakąś apteczkę. O właśnie, o to mi chodzi. W razie czego też sobie przeładujemy shotguna. A nie, wszystko jest przeładowane, dobra, pięknie. Co chyba lepiej tam będzie wejść i bezpieczniej z shotgunem. Dobra. Ale ich porobiłem tutaj. O fuck, czy wy to widzicie? Czekajcie, wejdźmy na górę. Jaki kolos tutaj jest w ogóle. Nie mam pytań, trzeba go załatwić w pierwszej kolejności. Zobaczcie to. Jaki kolos. Ale dobra, udało się dzięki tej mojej broni tutaj go wyeliminować. Wiecie co, wejdę sobie tam jeszcze raz na dół. Zobaczę, czy nie ma jakiejś...
Good to hear you're getting close, William.
Czy czegoś ciekawego dla mnie tutaj nie ma. Rozprawiliśmy się z nimi dosyć szybko. Zobaczcie, jest tutaj sporo amunicji. Weźmy sobie co tylko się da. Tutaj właśnie zauważyłem, no właśnie, że mogę się doładować też. Tak więc podoba mi się to zdecydowanie. Okej. Co tutaj jeszcze mamy? Tu możemy też sobie naładować, ale to jest zupełnie inna broń. A skoro mamy wejście, widzieliście zresztą, na górę. No tutaj broni ze sobą nie ma, no nie weźmiemy, nie ma sensu w ogóle nawet jej brać ze sobą, nie? Coś tu jeszcze było? Jest pancerz. Okej, lecimy na górę. Zobaczymy co dalej, bo widzę, że z początku już tutaj grubo, patrzę na takich rywali mamy do pokonania.
Chociaż tych dowódców porobiłem dosyć szybko, nie? Wykryto sygnał. Dobra, oberwał. Piesek też oberwał. O fuck! Kolejny mechaniczny. Tych skubańców to ja nienawidzę dosłownie. Okej, tu mamy apteczkę, przyda się zdecydowanie. Ale trzeba tutaj rozwalić jak najszybciej dowódcę. Wiecie co? Ja sobie tutaj jeszcze zejdę. Doładuję sobie tą broń. Okej. Skoro mamy taką możliwość, a mi się już skończyła, tak więc sobie zejdę. I doładuję ją. Może nam się przydać. Tam widziałem, że było sporo rywali. Do dowódcy dosyć daleko. Nawet nie wiem, gdzie on dokładnie się znajduje, tak więc trzeba tam będzie jakoś przykampić. Przedostać się do niego po cichu, załatwić i lecieć przed siebie. Nie możemy też im jakoś specjalnie dużo czasu poświęcać, bo jeszcze pewnie przed nami dosyć sporo tutaj... O! Czy wy to widzieliście? Ja go nawet nie zauważyłem tutaj. Dobra, rozwalony. Kurde, ale mi tutaj H P wziął. No nie wierzę w to. Nie było to zdecydowanie gra warta świeczki. Dobra, weźmy sobie od niego to. Ładujmy sobie. Gdzie jesteś, dowódco?
Dobra, zginął. Jeszcze sobie tych typów tutaj porozwalamy, jak nadchodzą do nas. Mamy fajną broń. Tak, tam widzę, że są schody na górę, za tym idzie. Nie będę mógł jej ze sobą zabrać. A przyda nam się zdecydowanie szyfr Enigmy. Dobra. Lecimy na górę, tutaj coś można pozbierać? Jasne, że tak. Pozbierajmy, co tylko się da. No i lecimy na górę. Trzeba się rozstać, niestety. <gasps> Nie! To bym teraz narobił. Coś tu nam za niespodziankę zostawili. Co to w ogóle jest? Przytrzymaj L T lub i naciśnij R T, aby strzelić. Czemu oni nam tutaj tak to po prostu zostawili? Wygląda na to, że tutaj chyba się gruba akcja będzie zaraz działa. Tak przewiduję. No zobaczmy. Dobra, sprawdźmy, jak to działa w praktyce. Okej. Już mniej więcej ogarniam. Wytwarza się takie jakby pole magnetyczne. I w ten sposób rozdupczamy przeciwników totalnie. No, przydałoby mi się troszeczkę zdrowia, <laughs> zdecydowanie. Kolejni. Okej, idą tędy. Ale z tym się wolno strasznie idzie. Co to tak? Taki dziwny dźwięk ja słyszę. Z tymi małymi jest największy problem, bo... Kurde, taka konkretna i ciężka broń na takich małych to jest bez sensu. To jest po prostu strata tego, odnoszę wrażenie. Rozwaleni? A gdzie tam? Jajka mu. A może oberwie?
Teraz shotguna. Ej, tego małego załatwiłem, dobra. Okej, oberwał. Bierzmy to teraz. Brak amunicji. Ten oberwał, czy jeszcze nie? Bo nie wiem, czy on żyje. Czy ja to <laughs> jestem w stanie obejść? Tak, jestem w stanie ich obejść. Może z góry będzie lepszy punkt widzenia. Dobra. Teraz pytanie, którędy dalej? Chyba tędy. Zdecydowanie tak.
Watch out! You okay? I'm fine. Fuck me. We got your shit, bitch.
Look here, Frau Engel still shooting the shit in the T V.
Hilarious. Wunderbar! Wunderbar! We'll be right back with more from General Engel and Decapper after this.
Can I stay here? I just can't be a part of what must be done.
It's okay, Sig. You've earned your keep. Now for the rest of y'all, y'all ready to start a revolution?
Jestem ciekaw, czy nam się tutaj wywinie.
Let's do this. Camera three, truck left for your wide shot.
Stop, Gunther.
Stand by. What?
Look!
Jest tam, zobaczcie.
Go do what you have to do, darling.
Czyli będzie transmisja na żywo.
Please don't kill me.
Feeling it, General? Doom is coming.
Widzę, że publiczność zdecydowanie jest sztuczna, dzięki czemu mamy pewność, że nas tutaj nikt nie wykryje.
Okay, welcome back.
Już się nie mogę doczekać, słuchajcie, aż ją dorwę. Naprawdę, nie mogę się tego doczekać.
Biggest names we've ever had on this show.
Odkąd Fergusowi odcięła rękę i zabiła naszą koleżankę.
Yeah, yeah. All right.
Thank you.
General Engel.
<laughs> You're too kind.
All right, all right. General, I'm gonna say what's on everybody's mind.
This needs to happen up close.
The moment
For you, Caroline.
executed Terror Billy. What, what was that like for you? You? It must have been so emotional.
Well, Jimmy, I remember as I was swinging my saber, I thought to myself, we are safe now. Terror Billy was a terrible threat to everyone's safety. A demon disguised as a man. But I have proven that even a demon will fall before the righteous hammer of the Reich.
Yes, yes.
No to diabeł idzie po ciebie.
America, I promise you this.
<laughs> Jaka będzie jej reakcja?
What the hell?
You're dead! I severed your head from your shoulder!
A,
Killed you!
pięknie! O! Ho, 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 ho!
Lady, that's the best you got. Then your best won't do. You among wolves now. These are our woods.
O, fuck!
Oh, Lord, look at you.
Just stuffing your faces full of bratwurst as you're sitting in front of your Nazi television boxes. Just laughing. Laughing all the lies they've been feeding you. Laughing till you're choking. Well, it ends tonight.
Oh, yeah, it ends tonight. My brothers and sisters of the United States of America, tonight, we, the free people of the resistance, ask you to become one of us.
They's a lying. They's a lying. They's a threatening, they's a torturing, they's a killing. They beat you into submission.
They beat you.
They, they made your, your very thoughts a crime. But if tonight you gather, speak freely from your heart,
Yes.
I use one of us.
Right on. And if tonight we see you on the streets with a knife or a brick or just your clenched fist fighting the powers that be, then you are one of us.
And if tonight you look down upon your hands and they soaked in the blood of our oppressors, then you is one of us.
If tonight you hold your babies in your arms and swear they'll grow up to be free people, then you are one of us.
Yeah. Mm-hmm.
Did you forget? They brought this war to our shores.
Yes, sister.
And then they beat us. They murdered us. They executed us. But guess what? Tonight, they also find out that they fucked with the wrong country. My brothers and sisters of the United States of America. When we stand together, ain't nothing and no one can take our country from us. Tonight, they burn. Tonight, you are one of us.
No muszę wam powiedzieć, że jeśli chodzi o drugą część Wolfensteina, to zaskoczony jestem niesamowicie. Nie spodziewałem się aż tak dobrej produkcji. Pojawiła się ona wraz z tymi największymi tytułami, które w tym roku wychodziły i boję się, że za bardzo mogła przez to być niezauważona, a jest to naprawdę produkcja bardzo, ale to bardzo udana. Tyle co ja się tutaj nabawiłem przy tej grze, tyle ile było humoru, fajnej historii, te cutscenki były na fajnym poziomie, aż tak wiecie, człowiek usiadł w fotelu, one były strasznie długie bardzo często. Jak tak człowiek się usiadł w fotelu i sobie te cutscenki oglądał, to chciałby, żeby one trwały jak najdłużej. Nie wiem, czy takie samo wrażenie odnieśliście. Była też fajnie przedstawiona postać Hitlera, tak no niesamowicie bekowo. Dużo humoru było, dużo takich pozytywnych e, tutaj aspektów, dużo pozytywnej energii mi ta seria dała.
No i niesamowitą oczywiście radochę z rozwalania nazistów na różne sposoby. Byliśmy w różnych miejscach, wykonywaliśmy misje na różne sposoby. Było naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo zaskoczeń. Pod wieloma względami ta gra mnie tutaj zaskakiwała i szczerze mogę wam ją polecić. Jestem e, tutaj przekonany, że i wy, jeśli oglądaliście ten materiał, fajnie byście się w tej grze bawili, grając sobie samemu. Z tego co wiem, mają wyjść jeszcze D L C-ki do tej gry. Jeśli będą one fabularne, to oczywiście wam je pokażę. Jeśli to będą takie D L C-ki, gdzie fabuły będzie mało, to oczywiście sobie to odpuszczę, ale też jestem niemalże pewien, że pojawi się trzecia część, bo rozwaliliśmy oczywiście królową nazistów, ale został nam jeszcze Hitler. A wydaje mi się, że w trzeciej części to z nim moglibyśmy się zmierzyć i ostatecznie rozprawić się z nazistami. I mam nadzieję, że kiedyś będzie mi dane wspólnie z wami przejść sobie trzecią część Wolfensteina, bo przy tej bawiłem się, powtórzę to już któryś raz z kolei, niesamowicie.
Enough of these fucking Nazi wankers! Take to the streets and show 'em that the free people of Scotland will never surrender! Ah, oh, eh, I fuck us out.
Anya, you make me strong and weak at the same time. Will you marry me?
William.
Jak widzicie, <laughs> jeszcze na sam koniec e, małe, zobaczcie, już praktycznie myślałem, że będzie koniec gry, a tutaj jeszcze takie małe zaskoczenie. E, pierścionek odzyskany, zaręczyny, e, coś co niedawno sam e, przeżywałem <laughs> w życiu prawdziwym, e, więc miły taki akcencik na sam koniec. Fajnie, że te losy naszych bohaterów pozytywnie się ułożyły i byliśmy w stanie za naszą koleżankę tutaj em, po prostu odpłacić tej pieprzonej nazistce. A tak więc to by było na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tak jak wspominałem, dzielcie się wrażeniami w komentarzach, co wy sądzicie o tej gierce. A na dzisiaj to by było tyle. Zapraszam was do oglądania kolejnych serii na moim kanale, bo będzie się w tym roku jeszcze na moim kanale sporo działo. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!